Mam w rękach derkę, właśnie idę ją założyć Wesce, która właśnie zarżała na mój widok. Ojej, ale słodziak. Otóż, moi drodzy, dzięki Weska, miałam taki ładny kadr. Dobra, ja już wzięłam trojkę z pastwiska. Idziemy się jeździć i jak będę wstępować, to wam wszystko pięknie, ładnie opowiem. O Jezu, jaki słodziak. <laughs> Dobra, lecimy do stajenki. Cześć i czołem wszystkim, witam was serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie. <laughs> Sorry. Witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja właśnie sobie siedzę na trojce. Wstępujemy. E, tak, jestem chora, przepraszam za głos, od razu mówię. Dzisiaj postanowiłam nagrać vloga takiego trochę informacyjnego, bo wiem, że nie, nie wszyscy mnie śledzą na Instagramie, więc postanowiłam, że nagrać jeszcze taki odcinek, a przy okazji mam dwa konie do jazdy, Trojeczkę i Ari. Więc yy, zapraszam was na vloga ze stajni. Trojka dziś ma dużego powera w dupie. Bardzo dużego. Ale jest fajna generalnie. Patrzcie, jak się ubrałam pod kolor nawet. <laughs> Dobra, my już po jeździe. Trojka była ekstra, jeździłyśmy tą kawaletkę po przekątnych. Tak, to my. I była naprawdę ekstra, ale miała powera. I się trochę zmęczyłam. Ale odwaliłyśmy dobrą robotę. Teraz czas na Ari, a na końcu biorę Weskę na pielęgnation, chłodzenie i w sumie to jeszcze na... A, jeszcze na ogródek. I już wtedy lecę do domu, jak je obrobię wszystkie. Co pani Trojko pani powie? O Jasiu, jaki słodziak. Co pani nam powie? Pojeżdżona. pięćdziesiąt minut, także nie jakoś intensywnie. Ale było dobrze, było bardzo fajnie. Także lecimy i lecimy na padoczek, co? Rozsiodłujemy i lecimy na padok. Jak ona jest słodka. Trojka sobie chilluje w boksie, a ja idę sprzątnąć kupę, bo już sprzęt odniosłam i zaraz idziemy na pastwisko. Dobra, my z Trojką właśnie jesteśmy na trawingu. Idziemy właśnie na padoczek, ale w sumie to się chwilę zatrzymaliśmy na trawce. Nałożyłam jej przeciwdeszczówkę, bo ma u nas teraz lać. I jest bardzo zimno, jak na wrzesień. Tak, ale już zaraz idziemy na padok. Już zaraz idziemy i bierzemy Ari w obroty. A potem Weskę do schłodzenia. Dobra, chwila o zdrowiu Weski. Dla tych, którzy nie obserwują mnie na Instagramie, tu gdzieś wam wkleję... <laughs> Dobra, ona chce do trawy. Dobra, to chwilę, chwilę pogadam. E, gdzieś tutaj wam wkleję posta z Instagrama, więc zatrzymajcie i sobie przeczytajcie na spokojnie. E, I generalnie to przez tydzień Weska ma wolne na kwaterze. Spędza właśnie czas na kwaterze, co mi... O dobra, teraz mnie lepiej widać. Dobra, nieważne. Spędza na kwaterce takiej. I po prostu trzeba jej chłodzić. Chłodzić jej nogi codziennie. I muszę dbać o tą grudę bardzo. A po tygodniu zobaczymy. W środę mamy weta. I zobaczymy, co nam powie wet. I poleciała. Durna baba, no. Poleciała galopem. Już bardziej przybliżyć nie mogę. Za mało widocznie. <laughs> Za mało intensywnie jeździliśmy. Oczywiście się tam przed chwilą wytarzała. O, o, tam jest, tam jest. Idzie właśnie, przed chwilą się wytarzała. I zaraz pewnie znowu będzie biegać. No mała szajba, no. A ja idę właśnie zjeść kisiel, bo już jestem głodna i sobie wstawiłam wcześniej wodę. I tak jak już mówiłam, bierzemy teraz Ari na kordeo najprawdopodobniej. A raczej na pewno na kordeo. A potem bierzemy Weskę do schłodzenia i pielęgnacji. Ja już zjadłam kisiel, właśnie idę do łazienki. O, to ja. Boże, zaraz wleję. Dobra. Właśnie idę go umyć, znaczy umyć kubek. I zaraz lecimy jeździć Ari. Otwieramy. I uwaga, dzień dobry, proszę smaczki. Dzień dobry, Bomblo. Biorę cię na jazdę dzisiaj. A tam jest Weska. O tam. Dzień dobry, Weska też. Było tak zimno, że jej zarzuciłam polarówkę. Teraz Ari i Weska są przez chwilę sąsiadkami. Aj, nie gryź mnie. Do momentu, aż Weska nie będzie wychodziła na główne pastwisko. <laughs> Cześć, no cześć, no nie mam więcej. Idziemy do roboty. Poczekaj, o, poczekaj, ale ona jest brudna, Ari. Nieładnie, nieładnie. A Weska się patrzy tam, Jezu. <laughs> Ari. Czyścimy panią Arię. Chociaż ona jest w miarę czysta, no nie? Ale przeczesujemy i zaraz będziemy wsiadać na kordeo. Sorry za taki przeskok, ale my już po jeździe. Na kordeo była ekstra. I właśnie idziemy się rozsiodływać. W ogóle tak ukradłam coś kasku, przepraszam. <laughs> A tu idzie młoda. Ari już rozsiodłana na kwaterce. Weska się obudziła, że przyszła jej koleżanka. Pije sobie wodę. A ja idę ogarnąć sprzęt i zaraz, zaraz ciebie, brzdącu, bierzemy. Zaraz ciebie, brzdącu, bierzemy. No ciebie! Boże, jaki ona ma wytrzeszcz. <laughs> Jaki słodziak. Co ty tam niuchasz? Ojej, cudny, cudny bąbel. No co? Boże, ona się spojrzała. Dobra, sprzęt już zaniosłam. Idę właśnie po Wesiulkę ze smakołykiem. O, jak słodko. Zarżała. Otwieramy.
Cześć! Dzień dobry, proszę. Plosiek, to to zarżałek matkę zobaczył? Ari też chce. Bardzo chce smakołyka. Cześć. Jesteś, słuchaj, jesteś wolna od pracy na tydzień. To nie znaczy, że nie mogę cię pielęgnować. Jaki słodziak. Dobra, chodź Weska. Idziemy na schłodzenie, schłodzenie nóg. O Jezu, tak bym chciała. O Jezu, jaki słodziak. O, dobra, chodź. Chodź, już dość tych, tych czułości, bo jej brakuje czułości. Tak, cię matka gdzieś zostawiła na kwaterce. Nie mam nic. Nie mam. Nie mam. No tak, matka cię zostawiła gdzieś z jakimś, z jakąś krową obok. Tak. <laughs> Idą dwa osły na myjkę. Jezu, ślicznie jej w tym kantarku. Tylko ona chyba myśli, że idzie na pastwisko i mnie ciąga do trawy Weska. No myśli chyba, że idzie na pastwisko. Ja wiem, piękne kadry. Już dochodzimy do myjki. Chłodzimy nogi. I zmywamy, zmywamy glinkę chłodzącą, którą wczoraj jej nałożyłam. Weska, co ty robisz? Co za głupia małpa. <laughs> Jak się obróciła, jak ją nazwałam, głupia małpa. <laughs> Dobra, ja już Weskę, Wesce nogi ogarnęłam. Cała gruda posmarowana pięknie. Teraz tylko jeszcze postawię pielęgnation i lecę do domu. O, ciowe siulku. Weska już w boksie, nie wiem, czemu się flash włączył, nieważne. O, cześć Weska, ja już skończyłam. Lecę do domku, a Weska niech odpoczywa. Boże, czemu mi się tak to zepsuło? Chwila. O, jest pięknie. Witam was ponownie w dniu drugim, tu jest Weska. Jesteśmy właśnie na trawce, zaraz idziemy jej schłodzić jeszcze raz. Jest dużo, dużo lepiej, powiem wam, niż było wczoraj. Tak, wcina trawkę, bąbel. Ropy nie ma, bo był kowal, ropy nie ma. Mm, ścięgno już też wygląda dobrze. Nie boli jej już nic tak naprawdę, żadne kopyto. Yy, więc jesteśmy dobrej myśli. Czekamy na weta. W środę będzie pani weterynarz. Mam nadzieję, że zrobimy jakąś próbę zginaczową czy coś w tym stylu. Dalej ma sztywny trochę ten zad, ale to już naprawdę nie jest to, co było wcześniej. Chłodzę jej właśnie nóżki.
Już jest dużo żywsza niż była. Już czuję się lepiej. Na szczęście. Za to ja jestem coraz się gorzej czuję, jestem coraz bardziej chora. Ale to jest nieważne, moi drodzy. Ważne jest zdrowie Weski. Ale powiem wam, że takiego zawału dostałam na tym pierwszym dniu, w tym pierwszym poranku, że to normalnie, nie wiem, to było nie do opisania. Takiego, takiego zawału, takiej paniki to ja nigdy nie dostałam. Dobra, więc to na tyle z dzisiejszych informacji z dnia drugiego. Pewnie po weterynarzu pojawi się odcinek update'owy. Więc to już na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie do końca. Tam Wesiulka je ze mną trawę. Bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie do końca. Dajcie znać oczywiście, co sądzicie standardowo, więc to już tyle z mojej strony. Cześć!